Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki oto samochodzik, który jest u nas w sprzedaży. Jest to Opel Insignia, rocznik 2015. Samochód ten ma silnik 2.0 diesel, 130 koni mechanicznych. Auto przejechało do tej pory niespełna 220 tysięcy kilometrów. Jest to wersja po liftingu, jak widać, w wersji liftback, czyli tylna klapa otwierana razem z szybą. Samochód ten bardzo ładnie się prezentuje, jak widać na załączonym obrazku. Mamy tutaj światła do jazdy dziennej, czujniki parkowania, halogeny. Mamy również 18-calowe alufelgi z praktycznie nowymi oponami wielosezonowymi Kleber. Także tak to wygląda tutaj z zewnątrz. Jeżeli chodzi o stan wizualny z zewnątrz, to oczywiście drobne uszkodzenia tego typu, ryski, tego praktycznie niezauważalne kwestie, no ale to wiadomo, auto jest używane, więc ma prawo mieć takie drobiazgi, ale najważniejsze jest to, że samochód ten nie brał udziału w żadnych wypadkach. Sprawdzaliśmy to również miernikiem grubości lakieru, całą powierzchnię lakieru i tutaj nic nie odbiega od normy, także jest w porządku. 218 tysięcy przebiegu. Proszę zobaczyć, jak samochód wygląda w środku. Tak to wygląda. Nie widać tutaj praktycznie żadnych większych oznak zużycia. Fotele, kierownica, mieszek, wszystko jest tutaj w porządku, nic nie jest w żaden sposób nadmiernie zużyte ani wytarte. Jeżeli chodzi o sprawdzanie historii przebiegu tego samochodu, to zapraszam na naszą stronę caroland.otomoto.pl. Tam podajemy wszystkie dane do sprawdzenia historii pojazdu. Jeżeli chodzi również o wyposażenie, wszystkie dodatki, to tam też wszystko jest szczegółowo wypisane, więc zapraszam. Pokażę Państwu teraz, jak odpala silnik. Z silnikiem nie ma kompletnie żadnego problemu. Nawet po paru dniach postoju odpala on na przysłowiowy dotyk, bez zająknięcia, żadne błędy się nie wyświetlają, nic tutaj niepokojącego na pulpicie nie widać, tak. Całe wyposażenie jest sprawne, włącznie z klimatyzacją. Także tak to wygląda. Opłaty to również są aktualne, czyli ubezpieczenie i przegląd. Jeżeli chodzi o weryfikację samochodu, to nie mamy żadnego problemu, żeby go podstawić na warsztat, serwis, stację diagnostyczną. Również możemy ten samochód sprawdzić pod dowolnym kątem, jeżeli klient sobie tego zażyczy. Zajrzyjmy teraz pod maskę. No to jest 2.0 diesel, Bardzo dobra jednostka, niewyżyłowana, 130 koni mechanicznych, ale w zupełności wystarczająca moc do jazdy tym samochodem. Jeżeli chodzi o rozrząd, no to mamy tutaj ostatnia wymiana była na 188. Przebieg odnośnie oleju, to tak jak widać tutaj grudzień 24 na 221, więc olej silnikowy jest wymieniony. Tu są poprzednie kartki od wymian, więc widać, że to było regularnie wykonywane. Tu jest też odnośnie klimatyzacji, czyli też 24 rok. Także tak to wygląda. Samochód jest ogólnie ładny, zadbany, gotowy do jazdy, więc zapraszamy do zakupu. Rumia Grunwaldzka 35, Autohandel Caroland. Do widzenia.